Siemanko. <clears throat> Witam ponownie. Dzisiaj robimy test w terenie nowego wyświetlacza. Jak widać, świetnie działa. I co najważniejsze, w słońcu jest czytelny. Ten poprzedni kolorowy, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, był czytelny tylko po ciemku, czyli tak jak teraz w tym momencie to nic nie było widać, trzeba było robić jakiś sztuczny cień, żeby przeczytać cokolwiek na tym wyświetlaczu. Ten się sprawuje super, jak widać. No to ruszamy. Na dwóch silnikach, czyli przycisk wciśnięty oraz w trybie Eco. Prędkość maksymalna jest około 42 na godzinę. Myślę, że to jest bardzo prawdopodobne, ponieważ ustawiłem go, wielkość kół w menu ustawiłem na 10 cali, a nie na 11, żeby nie było przekłamań. W momencie, kiedy włączam obydwa silniki, czyli czerwony wciśnięty, przycisk żółty wyciśnięty, czyli wystający w trybie turbo oraz tutaj tryb prędkości trzeci, no to spokojnie te 66 można osiągnąć. Oczywiście nie na takiej trasie, trochę ryzykowne, chociaż trójka, eko w górę, let's go!
Trochę ryzykowne. Wracamy do bezpiecznych ustawień, czyli tryb eko, tryb żółty przycisk tryb eko, tutaj tryb prędkości dwójeczka. Jedziemy sobie spokojnym tempem, zobaczymy, co tu w okolicy ciekawego widać. Mamy prostą traskę. Przerzucamy na trzeci tryb turbo i zobaczymy, co się stanie. Tak, miałem przed chwilą fanów, którzy się ze mną ścigali, właściwie sprawdzali, czy to naprawdę ta hulajnoga tyle jedzie. Dobra.
Stanica wodna Flis. Stowarzyszenie Wodniaków Gminy Słupno. Ależ to jest pięknie. O, ale mam brzuch. Muszę wciągnąć. Nie, to złudzenie optyczne, naprawdę. Nie mam takiego wielkiego brzucha. Zresztą bluzę mam grubą.
Czyli podsumowując, naprawę uważam za udaną. Wyświetlacz działa, hulajnoga śmiga. Możemy się cieszyć jazdą.